Dzień dobry kochani, witam Was na moim kanale, witam Was w kolejnym filmie Dekoracje do Twojego domu i zgadnijcie co? Robimy nową dekorację. Znowu będzie szybka i taka prosta, taka co chyba każdy mi się wydaje będzie umiał zrobić. Zapraszam. I tak jak widzicie, to jest ta dekoracja. Tu dużo się nie dzieje, to jest po prostu taki, wiecie, na stoliku, yy, już Wam pokazuję, to jest po prostu na stoliku tacka położona i, i to tak ładnie wygląda, schludnie. Ym, ja właśnie takiego typu lubię dekoracje. Oczywiście można coś jeszcze na tej tacy położyć, szyszki, coś, chociaż to mi się wydaje, że będzie troszeczkę psuło, ale można y, też właśnie szyszki jakieś takie większe i mniejsze położyć, porozrzucać na, naokoło albo w takim jednym, w takim tutaj na przykład w jednym miejscu mogłyby być. Ja zostawiam tą dekorację tak, bo no to właśnie cała ja, znacie mnie. Tak jak widzicie, tu stoi choinka sztuczna i ma świecznik też, jest w kształcie jakby choinki, także tu wszystko za siebie mówi, więcej tu nie kładę i, i żeby takiego trochę powietrza, takiej lekkości nadała ta dekoracja, to wybrałam taki wazon ze szkła przezroczystego, także to jest ta dekoracja.